Witajcie wszyscy w kolejnym odcinku z MovieStarPlanet. Jestem dzisiaj z moją kuzynką Anią. Ania, przedstaw się. Hej, witajcie wszyscy. Tak, ona ma kanał też swój na YouTubie. Ania Mielowska się nazywa oczywiście i w tym odcinku będziemy otwierać prezenciki oczywiście. Myślę, że w tym odcinku aż takich lagów chyba nie będzie. Ale są lagi. Są lagi. Nie mogę. Dobra. Poczekajcie. Okej, wyłączałam tylko czata. Ponieważ mnie tutaj ludki denerwują. Jak widzicie, mamy znowu dość prezentów. Tworzymy sobie wszystko po kolei. I nie chcę, żeby znowu były takie lagi. Jednak lagi są. Trzeba zatrzymywać. Proste. Dostaliśmy włoski. Ubierzemy. Dostaliśmy kolejne włosy. To wszystko jest z listy życzeń jak na razie. Nie musicie dawać listy życzeń, no nie? Dostaliśmy taki jakby kolczyk ten na ucho tu tutaj. Nie wiem, czy to będzie też widać. <laughs> Dostałam takie. Moment, odpiszę wiadomość. I oczywiście pozdrawiam wszystkie te osoby. Otwieramy kolejny prezent. Dostaliśmy tatuaż unikatowy. Dziękuję. Od samej siebie dostałam. Spodenki, tylko że to ja miałam dać. Czekajcie, znaczy, moment. Następny prezent też ode mnie. To chyba to są jakieś zmiany. Tak, widziałam. Nie, nie tej osobie tam, ja dam sobie przez przypadek. Oczywiście wszystkie osoby pozdrawiam. Czapkę dostaliśmy. Następny prezent. Włosy. Szkoda, że nie są czarne. Następny prezent. Unikat fioletowy. Takie serduszka, mam taki biały. Teraz mam jeszcze fioletowy. Dziękuję. Kolejny prezent też jest z życzeń, dziękuję.
Kolejny prezent. Jezu, ale ta osoba dała mi dużo prezentów. Spodenki. Chociaż nie widać, by dał ktoś bluzkę. Dobra. No tylko napisałam, że prezent nagrywam. A w końcu bluzkę dostaliśmy. Sukienka. Budki. Fajne są takie. No super. A nie, ale bądź już cicho. Ja już mam to kolejne. Drugie takie dostałam. Dziękuję za włosy. Szkoda, że nie są czarne. Ale takie też są ładne. Dziękuję za koszulę. A to tak fajnie wygląda. Takie włosy. Tak, włosy. Też ładne. To są z mojej listy życzeń. Włosy. Ale wy mi włosy dajcie. Dziękuję. Dziękuję. Teraz nic po nie widać. Sukieneczka. Dziękuję. Stałam, nie wiem nawet, co to jest. Ej, Klanos chyba to jest. Tak, Klauna. Stałam kolejne włosy. Naprawdę wy mi dużo włosów dajecie. Dziękuję. I kolejne takie te fajne buty. One są naprawdę bardzo fajne. Dziękuję. Dziękuję. A to taki komplet to jest chyba. O, okularki dostaliśmy. I ta czapka się zdejmie. O, czapka się zdjęła. Ale fajnie to wygląda. I ostatni prezent otworzymy. Dostaliśmy włosy, ale ja mam takie w liście życzeń. Dobra, z listy życzeń wykupiono mi 4 rzeczy. A to tak fajnie wygląda, ale byście mi coś mogli jeszcze kupić z tej listy. Chyba nikt mi już nie da prezentu, ale napiszemy w statusie, poczekajcie. Okej, to ja się pójdę przebrać, zaraz do was wracam. Okej, jednak zostałem tak jak jestem ubrana, bo tak mi się podoba. Zmieniałam sobie tylko animkę, ale prezentu chyba nie dał. Zobaczyć, czy ktoś napisał hej YouTube'a. Pozdrawiam tą osóbkę, tą nazwę, tu wam zaznaczę nawet. O, tu lub tu możecie czytać, nie wiem gdzie czytacie. Pozdrawiam tą osobę. Pozdrawiam tą osobę.
Okej, to jeszcze się upewnię, czy dał ktoś prezent i zaraz was wracam. Dobra, nikt prezentu nie dał, ale szkoda. Ale to już koniec tego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie moje inne filmy. Więc na razie.